Dzisiaj wybrałam, dzisiaj wybrałam wypowiedź, właściwie list pani Krystynki. Pani Krystynka dostaje prezent ode mnie. Co się stało? W dwa tysiące pierwszym roku przeżyłam ciśnienie dwieście dziesięć na sto dziesięć. Leżąc na izbie przyjęć w szpitalu, lekarz robił wszystko, by ustabilizować moje ciśnienie. Bardzo było mi źle i zaczęłam czuć strach i wtedy powiedziałam w myślach: oddaję całe moje ciało, umysł i serce w wasze ręce, moi aniołowie, pomóżcie mi, mam dwoje dzieci, męża, chcę żyć. W pewnym momencie zobaczyłam jakby postacie świetliste, które stały wokół mnie i poczułam ulgę, tak jakby nigdy nic mi nie było, ulgę i błogość. I słyszę słowa lekarza: nareszcie pacjentka jest stabilna, może przejść na stację do obserwacji. Po dwóch i pół godzinach na izbie przyjęć mogłam przejść na kardiologię oddział. Tak, to byli moi aniołowie, którzy mi pomogli, wysłuchali moich próśb. Zawsze wdzięczna za wszystko. Aniołowie zawsze, moi drodzy, działają w takiej dobrej właśnie wierze. Ja Was zapraszam do konkursu. W piątek będzie prezent specjalny dla osoby, którą wybiorę, a czekam na Wasze właśnie listy dzisiaj, na Wasze listy, na Wasze spostrzeżenia, jeżeli chodzi o działanie aniołów i świadectwa aniołów. Zapraszam serdecznie. I zapraszam na mojego tymczasowego Facebooka Katarzyna Ben Taleb, e, przepraszam, Anila Ben Taleb, Katarzyna Ben Taleb to mój dawny Facebook. Zapraszam Was dzisiaj na poranną transmisję ósma czterdzieści pięć, czyli za godzinę na YouTubie. Zapraszam Was serdecznie.